Nagrywamy odcinek z tym panem, nowa seria. Odcinki u mnie będą piętnastominutowe, a u tego pana będą dłuższe.
Ponieważ ktoś nie może wiedział, że tutaj tak poważnie, to bym jakiś garnitur ubrał, ale no. Jest jak jest. Dobra. Jesteśmy na jakimś zadupcu. W ogóle się zrespawniliśmy na górce, a ten pan dwa razy umarł od upadku z wysokości.
Mm.
Dobra.
No ogólnie byłby lepszy film, ale no przyznaję się, zrąbałem.
Oj. Dobra, już se też przerobię na deski. Ja bym se zbudował łódki i no. Gdzieś popłynął.
Mm. Widzowie, jakby to byłby lepszy film, ale no zrąbałem.
No a tutaj Bartek, no, zrąbał trochę.
Mm.
<clears throat> trzydzieści minut <clears throat> do wyrzucenia. <clears throat> Przepraszam, coś mnie wzięło.
Mm.
Ech. Co ja mam robić? Nie wiem, też coś wykopię. Sobie stołna trochę.
Ej, a może zrobimy teraz domek na wodzie do odmiany?
No, o, o dobra, o tak. Nie no, jak to znowu, jak to drzewo sawannowe mi się podoba.
A ja chcę może dębowego.
Prze, przez ten jeden, jeszcze te pierwsze trzydzieści minut mi się to drzewo spodobało. Kocham je.
To stój, pozbieram.
Może, więc może tam jak ktoś odzyskasz ten, e, no.
No, odcinek.
Może odzyskasz ten swój jakiś tam respekt, jak mi je kiedyś przyniesie sadzonkę jedną, chociaż.
Mm. No to, no, odcinki będą ogólnie...
Chcę zasadzić i mieć nieskończoność i upięknięcie drzewa.
Odcinki będą ogólnie krótkie.
Dobra, gdzie ty jesteś? Wziąć crafting?
Mm, chyba, no wziąłem.
W sumie wezmę.
Mm, ogólnie no, odcinki będą piętnastominutowe.
Gdzie ty w ogóle jesteś? O tu.
Od, od
Dobra, to co robimy? Musimy chyba stąd się urwać.
piętnastu, no, będziemy, idziemy stąd. Ogólnie odcinki będą piętnasto-szesnastominutowe.
A tam?
To idziemy w podróż. Gdy ruszam w dal.
Tu dla mnie.
U tego pana będziemy, będzie więcej tego mm, o, czasu na odcinki i będzie więcej, większy tryhard, a, te, a tutaj tylko na razie początek jest.
Chłopie.
Pierwszy odcinek będzie taki luźny, bo początek, a później może się rozkręci ta, ta seria.
Skok! Ach, okej.
No się roz... A ty włączyłeś tą aktualizację dziczy?
No, włączyłem.
A, czyli bo, bo, są żaby i... no. <gasps> Polana!
Czekaj chwilę, zobaczę. No, dawaj ustawienia, włączać się. No jest aktualizacja dziczy, jest włączona.
Dobra, chodź, bo polana jest.
No.
Może znajdziemy wioskę.
Chociaż te piętnaście minut zbudujmy coś, co by, co, jakieś fundamenty domu.
No. Albo wioskę znaleźć i zamieszkamy. Jak przedtem na tym nieudanym filmie przeze mnie.
No, głowa do góry, to tylko trzydzieści minut na, naszego życia.
Mm. Wiele to, to lepiej niż na przykład trzy godziny. Bo gdyby nagrywaliśmy...
No,
Gdyby nagrywaliśmy... Yy, yy, yy,
trzy godziny to nikomu by się nie chciało oglądać.
no nie chciałoby się i gdyby to, to by już ten... To by... To by, to by już nie chciało mi się nagrywać. Jakby nagrywałem by jeden odcinek trzy godziny. To prędzej takie live'y.
Jakbyś chciał live'y na mobilu, najpierw byś musiał mieć tysiąc subskrypcji. Kuźwa, tysiąc. A czemu? A czemu akurat ty? O, bagna.
Żaby mogą być.
To by, to by był, to by był nasz główny content, żaba.
Ej, a to może... Ej, dobra! Może robimy ten, domek Shreka. Wychodek i Shreka, domek.
Dobra, o, domek na wodzie i wychodek Shreka. Dobra, wychodek Shreka. Na, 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 na. W sumie. Gdzieś tutaj. Dobra, zbuduję.
To ty zbuduj, ja, ja poszukam... Ja poszukam owiec i jedzonka. Masz tutaj. Zrobię... Masz crafting? Postaw.
No ma. Będzie nasz content.
No proszę. Masz piecyk, a ja poszukam tego. Najwyżej to się skopiemy w ziemię.
Jak, jak, jak się robiło te... Czekaj.
Będziemy musieli się za chwilę skopać w ziemię, widzowie, bo się zrobi noc.
A jak się robi ten węgiel drzewny? Jak się to kory czy z desek?
E, kłody drewna.
Kory czy deski?
Musisz włożyć dwa, musisz tam dwie, musisz włożyć w te obydwa kłody drewna.
Ale kory czy deski?
Kory.
A. Jak ja to zrobię już, żeby chociaż się coś... Jeszcze byśmy mieli dodatkowe światło.
To poczekaj, zrób dom, ja ten.
Jak się robi światło?
Zrób... Ile masz wełny? Ja mam dwa, ty?
Jedną brązową. Jedną brązową.
To chodź, zrób szybko ten, bo robi się noc, nie? To zrób szybko podziemną, w, tam w, w tym kibelku, zrób w tym kiblu, zrób dziurę i skopiemy się na dół. Biorę crafting. Znaczy ten.
Albo chodź tu do mnie.
Murujemy się?
No.
Okej. Bo...
Ale zrób jakąś dziurę.
Pocze... Poczekaj, zrobię te.
Enderman.
Dobra, a no.
O. Zrób. Oto widzowie, widzimy się po cieniu.
Po... Robimy cięcie?
No. Bo ta bardzo interesuje.
Dobra, widzowie, to się widzi... widzimy się już po cięciu.
Ja
Jesteś na początku, nie?
tak. Podaj kordy, może tam dojdę kiedyś.
czterdzieści pięć, czterysta sześćdziesiąt jeden.
I to ile my tych kratek przeszliśmy.
A w, na środkowe to jest nieważne, bo to jest wysokość.
No wiem, wiem. czterdzieści pięć, a tam czterysta ileś to.
czterysta pięćdziesiąt osiem. To robisz cięcie, dopóki ten nie przyjdziesz?
Jak tam chcę?
Nie no, do, nie, dobra, robimy cięcie.
Dobra. Włącz!
Okej, no to się znów widzimy po cięciu.
Kontent.
Czekam właśnie, jak kolega do nas, do, do mnie dojdzie. I zobacz, i właśnie zobacz.
Zapłacisz za to.
No, e, i, i właśnie teraz widzę, jak, jak, bo my ogólnie gramy na, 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 na tej nowej aktualizacji w ustawieniach, co włączyliśmy. I zobacz, i właśnie zobaczyłem, że mamy żabę. <gasps> Aż dwa!
A te żaby da się jakoś rozmnożyć?
No, morską trawą.
Hmm. A właśnie, po co są żaby w tej grze?
E, bo one dają nowe świecące, świecące bloki.
O.
Ale muszą zjeść tego, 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 tego netherite'owego e, slajma.
A, magmę.
No magmę.
Głupia owca, daj mi żreć.
No to ogólnie jak Stasiu jeśli, no, e, dochodzi, to przy okazji sobie zjem.
Ja już pokazać, powiedziałeś o tej żabie, to masz zrobić cięcie.
No okej. Dobra, to już widzimy się znów po kolejnym cięciu. Kolega znów doszedł.
Oddałem mi kilo złodzieju.
Proszę, masz na jedzonko. Dałem ci tutaj.
No.
Patrz, to są te żaby nowe.
Teraz naprawiamy wychodek. To napraw ten wychodek, no.
Potrzebujemy więcej. Poczekaj, szukam jakichś kwiatków. Chyba mogliśmy zrobić łóżko.
A ja mam jedną białą wełnę. Żaba!
Tak? No to daj, mamy, ja mam na, ja mam już wszystkie. Mam sze, mam pięć, potrzebuję jedną białą wełnę i już mamy sześć.
Ja mam jedną białą wełnę.
No to mamy, mamy łóżka.
Dobra, to... Jak tu sobie ten wychodek? Nie mamy wody za bardzo.
No zrób tam trapdora albo coś i pod ziemię, i robimy podziem, mamy podziemną bazę.
Tajna baza, której wiem, nie chodzi.
No raczej no, to, no na razie wiesz, to jest początkowo, bo o, wiesz, to logiczne, że każdy będzie, że każdy będzie chciał oddzielną bazę, jak będziemy już wykokszeni w netherite'owych setach.
Aha. Może kiedy.
No mam, poczekaj, ma, robię łóżka. Masz, rob, rób sobie, ja sobie zrobię tutaj i masz... Poczekaj, zrobię ci nawet żółte łóżko.
O ja, ale magia! A dobra, ja robię drzwi.
Masz żółte łóżko swoje.
Już mam.
Nice.
Czek. E, to tego, no. Teraz trzeba robić deski. Zrobimy drzwi. I mamy pełnoprawny wychodek Shreka.
To u ciebie robimy na, następny odcinek jutro u ciebie robimy?
No.
Okej.
Tylko będzie trzeba tą jakąś prostą komunikacją. Albo po prostu na odcinkach nie będzie u mnie dźwięku.
Dodać napisy.
Gry.
Albo po prostu będzie ten, bez dźwięku.
Słuchać nas chyba będzie, ale no, napis. Ale no.
Ej, robimy ognisko?
Dobra.
Czy nie?
A do, no dawaj. Ognisko. Czekaj, ten crafting. Mm.
Ale jedzonko na ognisku.
Dobra.
Ej, bo tak ogólnie na, na Bedrocku i na Javie to rzadko używam w ogóle ogniska. Zawsze biorę piecyk.
Mm, albo te, albo te inne piecyki.
No.
Już. Nie no. A w ogóle piecyk można ten, na bedrocku ten, zapalić książką zaklęty ogień.
Aha.
Albo jak się palisz, to też można. Jak się palisz, to też się można zapalić. Mogę ci nawet pokazać. Jakbym miał full życie, to mógłbym ci to pokazać.
Masz, zabierz się trochę jedzonka.
To pokażę na odcinku, dlaczego ta wersja jest bardziej realistyczna. Ta ognisko. Albo czekaj. No, spadł. Albo czekaj, nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie. Najpierw poczekam, aż będę miał full.
Ale co mam zrobić?
Jeszcze poczekam, aż będę miał full życia i, ci, i, poka- i powiem ci, co robić.
Mm, tak, za minutę będę musiał już kończyć odcinek.
Nie, no to jeszcze zdążysz to pokazać. A to zrób cięcie.
No.
Dawaj, gro. Dawaj, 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 gro.
Pokazuj.
Come on, gro. You can do that.
Ale ja już mogę włączyć nagrywanie?
Jeszcze nie, jeszcze nie mam fulla.
No.
No, tak. No głos nie zgaszaj.
Wow!
Tada.
Faktycznie. Podpalę ognisko.
Czemu to zgasiłeś?
Nie wiem. Ale mamy piecyk.
Nie no.
Nie bij mnie, proszę.
Co, no co ty zrobiłeś? To ogniska nie mamy, no.
Somebody.
Trzymajcie mnie.
Dobra. No znów się podpalisz.
Czym?
Nie wiem.
Jak się, jak można się podpalić w tej grze? Grę. Norma... Nie, nie, no.
Hmm. No.
Może, nie no, og... nie no, most, ognis, ognisko na razie dla nas.
Dobra. No. Była już piętnasta minuta. To ja już myślę, że możemy skończyć odcinek.
No.
Jut- jutro będzie odcinek z...
To pa, to pa, widzowie, ja wam macham, ja wam pomacham.
Jutro będzie odcinek do, do, u tego gościa, więc nara.
No pa.